Cześć wszystkim, witam Was w moim zakupowym safari. Dzisiaj przychodzę do Was z pomysłami na prezenty świąteczne i w dzisiejszym odcinku porozmawiamy głównie o pielęgnacji i kosmetykach do pielęgnacji. Będą tutaj kosmetyki do pielęgnacji twarzy, ciała, do włosów, gotowe zestawy, ale też i pojedyncze produkty, które warte są Waszej uwagi. Porozmawiamy o firmach niszowych, o tych mniej i bardziej dostępnych stacjonarnie, ale głównie online, bo też zakupy online ja osobiście Wam polecam najbardziej ze względu na największe rabaty, jakie możecie otrzymać, a kupując to jeszcze teraz, czyli przed 15, jest duża szansa, że dostaniecie te paczki przed świętami. Nawet jest chyba pewność, że dostaniecie je jeszcze przed świętami. Także jeżeli ta tematyka Was interesuje, szukacie prezentu dla swoich bliskich o tematyce pielęgnacyjnej, no to zapraszam Was do oglądania dalej. I jak wspomniałam Wam na wstępie, będziemy rozmawiać głównie o kosmetykach do pielęgnacji. Na końcu tego filmu pokażę Wam jeszcze parę hitów urządzeń do pielęgnacji twarzy, ciała i włosów, które możecie zakupić i obdarować kogoś bliskiego albo siebie, no bo czemuż by nie. I ja mam przed sobą małą ściągawkę, aby nie zapomnieć o niczym, także wybaczcie, ale czasami będę zerkać w dół. Także zaczynamy. Zaczniemy sobie może od drogerii Hebe i tak jak wspomniałam Wam wcześniej, ja polecam Wam robić zamówienia online, dlatego że jeżeli jesteście klientami stałymi Hebe, robicie często zakupy i macie status VIP w programie Hebe, no to przykładowo ja w tym momencie mam minus 20% na zestawy świąteczne i przykładowo zestaw, ten, który Wam się tutaj ukaże z Bielendy, mój ukochany z ceramidami, ja mogę kupić za 70 zł. Także widzicie, cena jest taka, a ja mogę kupić go za 70, chyba tam 2 zł niecałe. Także warto jest kupować online i też ja generalnie linki do produktów, do stron internetowych ja Wam zostawię w opisie. Także jeżeli będziecie zainteresowani zakupem, to wystarczy, że klikniecie i odnośnik przekieruje Was już bezpośrednio na stronę. Wchodzimy sobie na stronę Hebe, żeby już nie przedłużać. I jeżeli chodzi o Hebe, no to mamy tutaj takie jakby podziały na głównie trzy kategorie, czyli zestawy prezentowe dla niej, dla niego i jest też coś dla najmłodszych. I ja sobie wejdę najpierw w zestawy prezentowe dla niej. I jak widzimy, o, mi się nawet od razu pokazało, że jest minus 20 dla VIP-a, tak jak wspomniałam Wam wcześniej. I na pewno polecić Wam mogę produkty ze starej mydlarni. One tutaj jako pierwsze mi się pokazały na stronie.
Zestawy pielęgnacyjne z Ziai też bardzo fajna opcja, ale nie wszystkie. Na pewno polecić Wam mogę ten witamin C B3 niacynamid, dlatego że tam wszystkie kosmetyki mają naprawdę super składy. Natomiast jeżeli nie patrzycie tak mocno na to, co jest w środku, no to inne zestawy też wychodzą naprawdę w bardzo okazyjnych cenach. I ten zestaw z Bielendy, on kosztuje 89,99 zł, co i tak jest bardzo dobrą ceną, bo jego pierwsza cena to 156 zł, a ja mogę kupić ten zestaw jeszcze minus 20%, czyli tam 72 zł wyszło, także bardzo fajna cena. Jeszcze zestawy firmy Apis też aktualnie są w promkach. Tutaj też, jeżeli chodzi o składy, bywa różnie, no ale mówię, nie każdy patrzy na składy, więc powiem Wam teraz ogólnikowo. No podkreślę produkty, które moim zdaniem są hitem, o, może tak się umówmy. Także Apis też jest w bardzo fajnych cenach. Warty na pewno Waszej uwagi jest ten zestaw Joop zimowy poranek, żel pod prysznic plus balsam do ciała plus krem do rąk. Bardzo fajne składowo kosmetyki. Fajne żele pod prysznic z laku Doberman plus Magnolia. Fajnie się nazywają tak generalnie te żele w większości. Co tutaj jeszcze mamy? Tak idę, bo patrzę na coś takiego ciekawszego. Ogólnie jest 31 stron, także wybaczcie, nie będziemy przeglądać tych 31 stron. Tak ogólnie, dosłownie chciałam Wam zaznaczyć, co jest dostępne na stronie Hebe. Tak sobie patrzę, patrzę. No najwięcej tego Apisu, no też Topa, Hair Rituals, też fajna cena 35 zł, minus oczywiście ten rabat, więc też bardzo fajnie wychodzi. Z Bebio mamy zestaw za 29,99, a standardowa cena to 49,99, tylko to jest na dzień, kiedy ja to nagrywam. Ja nie gwarantuję, że wiecie, tak ceny będą wyglądały cały grudzień, ale jakby wiecie, podkreślam Wam, pokazuję Wam, co możecie kupić. Co jeszcze? No mamy też z Paese Puff Cloud, puder prasowany plus puder pod oczy, 49 zł, najniższa cena 80, a jeszcze mamy rabat, z tym, że jeżeli dobrze pamiętam, to akurat te produkty mają w sobie talk, musiałabym sprawdzić, ale tak mi się coś wydaje, także tutaj jeżeli patrzycie na to, no to trzeba by było to jeszcze sprawdzić. Też oczywiście moja ukochana Bielenda Chrono Age, też zestaw za 50 zł, minus 20%, też bardzo fajnie wychodzi. Przejdźmy sobie może teraz do zestawów dla panów, ale tutaj sytuacja będzie wyglądała bardzo podobnie. Czyli dla niego i co? Ziaja pielęgnujemy. No zestaw taki fajny pod kątem różnorodności produktów i ceny, bo kosztuje 28 zł. Składowo jest różnie, ale na przykład bardzo fajne mamy już tutaj obok żele pod prysznic z Laku. Bardzo fajne, dobre jakościowo produkty. Mamy zestawy kosmetyków też Stopy. Też bardzo fajna cena. Widzę, że tutaj L'Oreal Paris Men też ma tutaj swoje zestawy. A ja jego też, no to akurat jest dość fajny zestaw, także ten Wam mogę polecić. Ze Solvexa mamy zestawy. No mówię, to jest tak podobnie jak w przypadku pań. Dużo różnych zestawów, naprawdę bardzo fajnych cenach. Jeszcze zerknijmy może, co Hebe nam proponuje dla najmłodszych, bo powiem szczerze, nie wiem, nie sprawdzałam. A, mamy zestawy do kąpieli. <laughs> Jakie słodkie. Mamy na przykład fajny zestaw z Linomaga. Mamy oliwkę, krem ochronny, żel do mycia i kolejny krem ochronny za 64 zł, także cena bardzo fajna. Mamy takie produkty do mycia, jakąś piankę z długopisem, także no fajnie, fajnie. No mój akurat uwielbia takie różne gadżety do kąpieli, w szczególności takie, wiecie, te małe sole z Rossmanna, z Isany z bardzo dobrym składem. One świetnie farbują wodę, ale zmycie później z rąk to jest tragedia, także uwaga. Już był chyba shorts na kanale na temat tych kosmetyków. Co jeszcze? No mamy mnóstwo takich, wiecie, produktów do kąpieli, jakieś zestawy dla dziewczynek, spineczki w naprawdę bardzo fajnych cenach, ale głównie widzę, że są tutaj takie kosmetyki do pielęgnacji. No były też, widzę, jakieś paletki cieni do malowania dla dziewczynek. Ogólnie zestawów widzę jest mnóstwo, więc też dzieciaczki mogą znaleźć coś dla siebie. W opisie podlinkuję Wam może z 2-3 takie, wiecie, które moim zdaniem są takie najfajniejsze, najbardziej takie dla każdego. Może tak, dla każdego typu skóry, co dla pań, dla panów, co może się przydać i jakiś też zestaw dla dzieciaczka też Wam podlinkuję, bo to tak wiecie, nie chcę, żeby ten film trwał nie wiadomo ile. I przejdźmy sobie do kolejnego sklepu, który uwielbiam i który oczywiście <laughs> Wam polecam, już były filmy na kanale, czyli słuchajcie, do naszej Bielendy. I aktualnie też mamy, widzę, promocję, mamy zestawy prezentowe do minus 40%. No i ja to nagrywam w Mikołaja, także, ale tu widzę do 8, 5, 8, także myślę, że jeszcze zdążycie skorzystać z promocji. Macie minus 30% z kodem Mikołaj na nieprzecenione produkty, ważna informacja. Ale wejdźmy sobie może w zestawy. Na pewno ten zestaw do włosów, maska i szampon, bardzo fajne składy, świetne kosmetyki. Kolejna zestaw z płukanką, super. Zestaw prezentkowy Crystal Grow Rose Quartz. Świetne kosmetyki, 27 zł, cały zestaw za dwa produkty. No tanioszka, naprawdę tanioszka. Ja powiem Wam szczerze, zazwyczaj w grudniu robię bardzo duże zakupy kosmetyczne, <laughs> ale dla siebie. W grudniu, ewentualnie zaraz po świętach, bo wtedy te ceny są najniższe, także też informacja, że może po świętach będzie taniej, ale nie gwarantuję Wam tego, bo jakby to nie co rok się sprawdza i nie we wszystkich jakby sklepach. Co jeszcze?
O, i tutaj na przykład zestaw tych kosmetyków z ceramidami jest za 94 zł i jak widzimy, czyli na Hebe kupimy taniej, bo za 72 zł, także ten zestaw lepiej kupić Wam na Hebe, bo będzie po prostu taniej. I też co Wam polecę, na pewno ten zestaw prezentowy z Faceboom Superstar. I tu jest masełko do demakijażu i krem, oba produkty są świetne, naprawdę są świetne, bardzo dobre składowo kosmetyki. Co tutaj my... No zestawów jest naprawdę mnóstwo i widzę, że naprawdę są w bardzo, ale to bardzo dobrych cenach. Część jest już wyprzedana, jak widzicie, także też spieszcie się, bo zestawów było więcej, ale jeżeli chodzi o Bielendę, to warto zawsze wejść sobie tutaj w zakładkę promocje i na przykład outlet. Ja bardzo często, jak już jestem na stronie Bielendy, to zaglądam po prostu w tą zakładkę outletową, bo na przykład zobaczcie tutaj nawilżający balsam do ust fajnym składem za 8,25, także naprawdę tanioszka. Pomadka, ja mam bardzo fajna pomadka. No tu jest mnóstwo kosmetyków, które możecie kupić w naprawdę obniżonych cenach, tylko no jakby musicie poszperać i posprawdzać. I przejdźmy sobie do kolejnego sklepu, mojego ulubieńca z tego roku, czyli kosmetyki od firmy Sensum Mare. I też aktualnie widzę, mają rabaty do minus 40% na zestawy i kosmetyki. Ja już się obkupiłam na wielkiej Black Weekowej promocji, także czekam, aż przyjdzie moje zamówienie, być może nawet dzisiaj odbiorę. Także <laughs> czekam, czekam, słuchajcie, czekam. I jeżeli chodzi o markę Sensum Mare, to film na temat ich kosmetyków był już na kanale, także ja Wam podepnę go w opisie. Natomiast co na pewno Wam mogę na teraz polecić, o czym nie mówiłam w tamtym filmie, to są, słuchajcie, ich nowości, które wypuścili teraz. Ja te kosmetyki aktualnie testuję. To są te nowości od firmy, od Sensum Mare Algo Pro. I mamy tutaj zestaw dwóch esencji, mikrozłuszczanie i nawilżanie, czyli taki, wiecie, must have na sezon jesień-zimę. No bo z jednej strony chcemy się pozbyć przebarwień posłonecznych, ściągnąć ten martwy naskórek jakby z twarzy, no ale z drugiej strony jednak warunki nam nie sprzyjają. Bardzo często też używamy retinolu bądź kwasów, też innych mocniejszych niż to akurat serum złuszczające. No i potrzebujemy takiego ukojenia i nawilżenia skóry. I powiem Wam, że jeżeli chodzi na przykład o to serum nawilżającą, znaczy to esencję nawilżającą, łagodzącą, jest super. To jest tak cudna esencja do twarzy, ja ją uwielbiam. I też film na temat tych dwóch kosmetyków już w najbliższym czasie na kanale się pojawi, bo mówię, jestem jeszcze w fazie testów, a chciałabym, żeby ta moja opinia była jak najbardziej obiektywna, ale subiektywna, wiecie, no bo to moja opinia. <laughs> Także To na pewno mogę Wam polecić. No i też, tak jak wspomniałam w tamtym filmie, jest mnóstwo zestawów. Kosmetyki w zestawach wychodzą dużo taniej, a jeszcze teraz na promkach to już wiecie, jak na taką jakość kosmetyków, to jest naprawdę bardzo dobra cena, więc na pewno Wam polecam. I kolejnymi kosmetykami, które mogę Wam polecić, no to są też kosmetyki od firmy Slavia. I Slavia też na święta przewidziała zestawy i one też aktualnie są w promocji. Ja od siebie na pewno polecić Wam mogę ten zestaw, kuracja na przebarwienia w takim, wiecie, fajnym białym opakowaniu. I mamy tutaj krem i mamy serum z kapsułkowaną arbutyną. Ona ma taki piękny, żółty kolor. No ja też używam tego serum, jestem naprawdę zachwycona wynikami, ale już o tym serum też był film na kanale, też Wam podlinkuję, to było moje takie top 7 ser na przebarwienia. I też jeżeli chodzi o te zestawy, no to fajnym zestawem jest ten tutaj na kuracja intensywna pielęgnacja. Kuracja intensywna pielęgnacja, dokładnie tak to się nazywa. Mamy tutaj też kapsułkowany retinol i krem z ceramidami, także mamy, wiecie, taki komplet, takie naprawdę bardzo fajne przeciwstarzeniowe kombo remodelujące naszą skórę. To jeżeli chodzi o retinol, no i przy okazji mamy krem z ceramidami, który nam tą skórę ukoi. Na stronie jest też więcej zestawów, bo mamy zestawy głęboko nawilżające, mamy oczyszczającą kurację, jest też anti-aging, czyli peptydy bakuchiol i ceramidy, czyli coś dla kogoś, kto nie za bardzo to toleruje retinol, no to może ten pierwszy zestaw w też bardzo fajnych cenach. I kolejną firmą, o której warto tutaj wspomnieć, jest firma Miya. I aktualnie przy zakupach za 130 zł dostajecie prezent krem za złotych 70, także też bardzo fajna promocja. I generalnie dużo kosmetyków na stronie Mii jest w promocji, nawet do minus 40%, jeżeli chodzi o rabaty. Ja już Wam kiedyś mówiłam, że jeżeli chodzi o Miję, no to warto kupować produkty Mii na stronie Mii, no bo wychodzi najtaniej. I też z tego, co widzę, no to zestawy świąteczne, które są dostępne w Hebe, są też dostępne na stronie Mii z rabatem 20%. Ulubionym zestawem jest ten zestaw Beauty Lab Sensitive Beauty. Bardzo dobre składowo kosmetyki. I w tym zestawie mamy, słuchajcie, krem i taki tonik, esencję nawilżającą. Też bardzo fajny zestaw, godny polecenia. I też fajnym zestawem jest też ten zestaw taki, ten czerwony, który jest nastawiony na taką, wiecie, kurację bardziej anti-aging, też w bardzo dobrej cenie, jak widzicie. Także mówię, jeżeli chodzi o Miję, polecam zajrzeć sobie na stronę Mii i tam szukać dla siebie zestawów. Jeszcze wejdźmy sobie w ten zestaw czerwony, Lift Me Up, dokładnie tak się nazywa.
1,59 i w zestawie mamy, jeszcze tylko Wam powiem, co mamy. Mamy serum liftingujące z retinolem roślinnym, 2,5% stężenie. I mamy też kremy liftingujące, także mówiłam wcześniej, mamy kombo serum i krem. Bardzo fajna opcja na noc. Ja bardziej takie rzeczy wolę na noc. I kolejnym miejscem online, sklepem online, który warto odwiedzić, jest, słuchajcie, sklep Lookfantastic. Nie wiem, czy słyszeliście już o tej stronie. W większości są to marki, które kupicie na przykład w Douglasie, Sephorze, czyli bardziej te, wiecie, takie luksusowe, ale też dużo niszowych marek. Też kosmetyki składowo są w porządku, nie wszystkie oczywiście, także każdorazowo musimy sprawdzić składy. Ale jeżeli chodzi o tą stronę Lookfantastic, no to oni na święta przygotowali dla nas takie boksy świąteczne i tutaj te boksy, patrząc na wartość kosmetyków, wychodzą naprawdę w bardzo fajnych, okazyjnych cenach. I przykładowo ten Lookfantastic świąteczny prezent kosmetyczny za 200 zł. Mamy tutaj 7 wyjątkowych kosmetyków, mamy marki Elemis, Olaplex i nie tylko. Wartość ponad 700 zł, my płacimy 200, no bo aktualnie jest promocja, zamiast 250 płacimy 200, więc jak widzicie, oni też teraz mają jeszcze takie minus 20, minus 30% na poszczególne produkty. Także ten zestaw tak mnie chyba najbardziej zainteresował, bo mamy tutaj ten Olaplex, mamy sera, mamy pędzelek, mamy też perfumy w zestawie, ale tych zestawów jest dużo, także każdy znajdzie na pewno coś dla siebie. I mam na przykład taki ciut tańszy zestaw Lookfantastic Christmas Cracker za 140 zł i mamy tutaj 5 produktów. I też są to produkty, wiecie, bardziej znanych marek. No przykładowo mamy paletę cieni od Nataszy Denony, a jak wiemy, cienie od Nataszy są drogie, bo generalnie same te cienie potrafią kosztować 150 zł. Także jeżeli jesteście fanami tego typu kosmetyków, czyli kosmetyki drogie, luksusowe, no to na pewno polecam Wam odwiedzić stronę Lookfantastic, bo cenowo wychodzą one naprawdę okazyjnie i korzystnie. No i kolejnym sklepem, o którym no, muszę Wam chyba powiedzieć, jeżeli lubicie te takie bardziej luksusowe marki, no to jest oczywiście Sephora. I na Sephorze nadal możecie zakupić kalendarze adwentowe. Nie zostało ich dużo, bo tu mi się chyba z 5 wyświetliło na stronie. Może stacjonarnie jest ich więcej, ale nie wiem, bo no nie mam za bardzo po drodze do Sephory aktualnie, także nie jestem w stanie Wam powiedzieć, trzeba podejść i zapytać. Ale też z tego co widzę, mamy minus 20% na zapachy i zestawy świąteczne przy zakupach za minimum 299 zł. Sephora, wiecie, niszowe marki, luksusowe marki, perfumy.
Aktualnie minus 20% możemy takowe zestawy i kosmetyki kupić. Także jeżeli lubicie Sephorę, no to oczywiście zapraszam na stronę. I też aktualnie na stronie Sephory przy zakupach za minimum 650 zł, tutaj wpisujemy ten kod XMAXBOX24, to Wam się wyświetli, no też Wam pokażę. Dostajemy świąteczny box. Ja zawartość boxa Wam tutaj wkleję, żebyście tutaj zobaczyli, bo też nie chcę kaleczyć tych nazw i też nie chcę, żeby ten film trwał nie wiadomo ile. I kolejnym takim fajnym sklepem, który warto odwiedzić, jest sklep Creme de la Creme. I oni aktualnie też przygotowali dla nas parę fajnych zestawów świątecznych i są to, słuchajcie, zestawy, które zawierają w sobie kosmetyki i gadżety do pielęgnacji. Mamy tutaj słodkie opaski na oczy, gumki do włosów, mamy masażery i to wszystko zapakowane w takich <laughs> pięknych woreczkach albo pudełkach. Ja Wam te zestawy pokażę, one gdzieś Wam tutaj się śmigną, też naprawdę bardzo fajnych cenach. Oprócz tych zestawów sklep oczywiście oferuje inne produkty, perfumy, makijaż, produkty do ciała, do twarzy, do włosów. Też mamy oczywiście zakładki promocje. Ja zawsze polecam Wam wejść sobie w zakładkę promocje, wyprzedaż na każdej stronie, na jakiej robicie zakupy, żeby po prostu nie przegapić najlepszych ofert. I kolejną kategorią produktów, o której chciałabym Wam jeszcze wspomnieć, może nie typowo do pielęgnacji, ale też jest to związane z działem uroda, <laughs> bym tak mogła powiedzieć, no to są oczywiście perfumy. No jak powiedziałam wcześniej, możemy zamówić perfumy ze zniżkami na stronie Lookfantastic, możemy zajrzeć na stronę Sephory. Również w Rossmannie są bardzo duże zniżki na perfumy, bo sama ostatnio skorzystałam, także też warto zajść. Ewentualnie pokażę Wam bardzo fajną stronę, z której ja też bardzo często robię zakupy, bo oni generalnie <laughs> cały czas mają jakieś fajne zniżki i promocje. To jest ta strona paryskie.pl, też oczywiście podepnę w opisie. I aktualnie na święta też mamy promocję. Przy zakupie dwóch perfum mamy minus 10%, przy czterech minus 18,5%, a jak kupimy 7, to mamy aż minus 30,8% promocji na zamówienie. I jeżeli chodzi o te perfumy, no to zapomniałam wspomnieć, że to są zamienniki drogich perfum. I w zależności od zapachu, jaki kupicie, to te perfumy są naprawdę trwałymi perfumami i one się utrzymują cały dzień. Tylko podkreślam, nie wszystkie zapachy i dam Wam przykład. Chanel Mademoiselle, ten zapach, on mi się trzymał cały dzień jeszcze do następnego dnia, ja go czułam. Natomiast przy zakupie Euforii Crystal, Tak, Crystal, tak. No to ogólnie są dużo takie delikatniejsze perfumy, no to one mi się utrzymywały tak, nie wiem, 4 godziny, 5, no wiecie, rano się popsikałam, wieczorem już tak ledwo były wyczuwalne, ale wiecie, same te perfumy, nawet oryginalne, one mi się nie trzymały nigdy cały dzień, bo są po prostu delikatniejsze. Ale jak wspomniałam wcześniej, macie dużo różnych perfum do wyboru, no niemalże wszystkie te takie, wiecie, najbardziej znane luksusowe zapachy. Perfumy damskie C, 30 ml 36,70, a z kodem STAR24 płacimy 25,40. Super cena, <laughs> naprawdę super cena. Także nic, tylko brać i kupować. Jeżeli nie testowaliście jeszcze tych perfum, no to naprawdę polecam Wam wejść na stronę, sprawdzić, poszukać i zamówić, bo naprawdę to nie jest duży koszt, a perfumy są świetne. I zostały nam jeszcze gadżety beauty. Tak jak obiecałam, <laughs> bonus powiedzmy, pokażę Wam parę fajnych urządzeń beauty, zestawów, które możecie kupić bliskiej osobie, z których no myślę, że się na pewno ucieszy. Dobra, i pierwszym zestawem, którym Wam pokażę, będzie zestaw z Allegro, także też wiecie, szybka dostawa, nie ma problemu ze zwrotami, zaufana, że tak powiem, strona. I mamy tutaj masażer do twarzy, roller wałek, plus kamień gua sha, plus olej i jeszcze są dodatkowe gifty. Jak widzicie, to bardzo fajnie wygląda, takie czerń ze złotem, takie wiecie, bardzo eleganckie. No i w zestawie mamy ten wałek, mamy gua sha, mamy olejek makadamia i mamy też taką, wiecie, jakby instrukcję obsługi tego masażu krok po kroku, także też bardzo fajnie to jest w takie fajne pudełko eleganckie zapakowane. No i ten zestaw też nie jest drogi, a jest warty Waszej uwagi, także no też mogę Wam polecić. I też na Allegro, nieco już droższym urządzeniem, ale też bardzo fajnym, ja je mam, też będzie film o nim na kanale. Jest taki masażer soniczny do ujędrniania twarzy i szyi z ultradźwiękami IMS Lifting. Fajne urządzenie, też nie robiące krzywdę, z delikatnym światłem, delikatnie, wiecie, masuje, stymuluje tą skórę, więc też taka bezpieczna opcja, bo jakby wiemy, że tej obdarowanej osobie krzywdy nie zrobi. No i to jest prezent i dla pani, i dla panów, bo dlaczegoż by nie pan nie mógłby wymasować swojej twarzy, bo to jest naprawdę bardzo, ale to bardzo przyjemne. Kolejnym masażerem wartym Waszej uwagi jest ten roller soniczny do twarzy 4 w 1 i też jest to taki czarno-złoty w macie roller. Co prawda ten mat nie będzie taki matowy, jak zaczniecie się masować na jakieś, wiecie, takie lepkie serum, no ale wiecie, wygląda pięknie. Też bardzo elegancki prezent dla osób, które lubią takie beauty gadżety, też myślę, że będzie to fajna opcja. Przypominam, bo też już film na kanale o tych urządzeniach był, polecić Wam mogę również taki elektroniczny gua sha. Gdzieś Wam tutaj wrzucę zdjęcie tego i podepnę link w opisie, bo mówię, na kanale już był w ogóle filmik na temat tego urządzenia, No to jest mój hit tego roku, jeżeli chodzi o takie budżetowe masażery do twarzy, ale on już był zakupiony na Temu. Natomiast jeżeli zakupicie go, wiecie, jakoś tak na dniach, myślę do 12 grudnia, to do świąt jeszcze to powinno Wam przyjść. I też od niedawna testuję kolejny masażer, też go Wam gdzieś tutaj wrzucę, o nim jeszcze nie było filmu na kanale, ale też fajne urządzenie z prądami i faktycznie te prądy czuć, bo <laughs> no czuć, ja naprawdę czuć, ja się masuję na jedynce, bo na trójce no czuję, że mi tu wszystkie mięśnie chodzą. Może gdzieś Wam tutaj pokażę urywek, taki wiecie, skrót, jak ja się tym masuję, to zobaczycie, że aż mi tu oko chodzi. Także działa, to działa i naprawdę to jest też taka budżetowa opcja. Także kochani, to by było na tyle. Mam nadzieję, że pomogłam Wam troszkę w wyborze prezentów na święta. Mam nadzieję, że obdarowane osoby tymi zestawami będą zadowolone i uszczęśliwione i że Wam za nie podziękują, bo de facto podziękują też mnie. Także dziękuję, że byliście ze mną.
Jak
Jak wyglądają Wasze przygotowania do świąt? Czy już kupiliście prezenty? Czy jesteście w trakcie jeszcze wybierania? Ja jestem w trakcie. Także do zobaczenia w kolejnym filmie, bo też ukaże się szybki prezentownik 100 pomysłów na prezenty dla Was i tam będą też różne kategorie, też dosłownie na dniach się ukaże, jestem w trakcie montażu. Także już nie przedłużam. Dzięki, że byliście ze mną, no i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!